Ja pierdolę, jak się czuję. A ty teraz masz streama, jo?
Co to ja miałam? A tak, siać zniszczenie.
Ja pisu.
Witaj w Summoner's Rift.
Wyłącz głoku. Po co na YouTube nagrywasz? Serio? A masz kanał?
Jestem świrnięta.
Przecież oglądałeś, kurwa.
Mam żółte papiery.
No? W szkole mówimy pedale. Dobra, gramy. Witam serdecznie wszystkich, jestem Marek, aka Rozpierdol na bocie. Fup. Na stół. Zajmij się. O, co jest? Ej, ej, cześć, co to jest?
Próbuję być odpowiedzialna, ale jakoś mi nie
Co?
Ej, wytyfy, kurwa.
idzie.
Ej.
Gdzie ty idziesz?
No właśnie nie wiem. A gdzie idę?
Na mida.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Gdzie? Tak, jestem Caitlyn. Co ty gadasz?
Chwila, muszę pomyśleć. Dobra, wystarczy.
<laughs>
Jinx znaczy Jinx.
A muzykę jakoś puszczasz? Nie bardzo. No bo nie można, nie? Sprawa to... A, zapalki.
Pojawiły się stwory.
Zapytaj mnie, czy słuchałam.
Znaczy no... Możesz pójść.
Uwaga, nie słucham.
No to nie, no.
Ja od razu streamuję i nagrywam.
Dobra, czas trochę postrzelać.
<laughs> Musiałem. A ty nie? No, cycki.
Bawmy się grzecznie.
Węża, no.
Ta, jasne.
Kurwa, Draven tu jest, no ja pierdolę. Nie lubię węża. Dravena. <laughs> Ej, będziemy go pizgać, nie? Bo mu napierdolę garści.
Noszę bardzo dużo pasków. Bez żadnego powodu.
Gaca.
No,
Kurwa.
Wszystko muszę, zrobiłam to specjalnie.
można sobie farmić.
Mhm. Kurwa, na Facebooku piszą kurwy. Nie, nie rucham się wypierdalać.
To wszystko część planu, który właśnie wymyśliłam.
Dawaj,
Mamy cię.
Sojusznik
WP, kurwa, go w koksie. Ty, krew za krew, nie, nie.
Udało ci się zabić wroga.
Daj laski te jednego. O tego mój temu jest, no. To jest mój w takim razie.
Czekaj, bo mi
Za chwilę, na Facebooku sprawdzę, co się dzieje.
Come on, co może pójść nie tak?
To ja.
Koniec sezonu, a Riot ma nas.
Daj wreszcie spokój. Wrzaski nic tu nie pomogą. Nie musisz mnie namawiać do
Dziwnie się gra, wiesz? Dziwnie się gra Caitlyn. O Jezu.
Chcesz jaki lak? Chcesz pójść? Laga?
Mam laga.
Przeciwnik pokonany.
Teraz można
Wyjebaliśmy teraz.
Ja nie trafiłem. Ale lagi, no bez jaj.
Oj, jak ten trash przyszedł, nie?
O!
Kurwa, wreszcie wyjebałem w pułapkę.
Naprawdę potrzebuję nowej spluwy.
Patrzę w cycki. Ej, proszę. Co robimy? On się z nim pizgał, nie?
Stara niech Reset tam płota już.
<laughs> Nie mam, zjadłem.
Teraz cisza. Zaraz powiem coś mega
Zgadza się.
<laughs> Wszystko zjadłem.
fajnego.
<laughs> Kurwa, gramy, o. O. O, mu wyjebałem. O Macieju. Tam masz, kurwa, masz killa?
Która strzela inną bronią?
Killa!
Co?
Ej, coś tu idzie. Co to kurwa idzie?
<laughs>
Oni nie są normalni. Ej, jak będzie pułapkę, nie?
Ale ja naprawdę chcę dobrze.
Wróć pod nogi pułapki i go spikamy. Ej, czemu tu jest? Dobra, nie, nie, pizgajmy jej.
Dobra, policzę do...
O, jest, pułapka, chodź.
Dobra.
No, trochę. Sorry, stary. Naprawdę sorry, przepraszam. O fuck, ty, ale tu jest trzech skurwysenów. <laughs>
Oj.
Nie, nie chciałem się krzyczeć, wiesz?
Chcę słyszeć
Jakby nie.
Ej, bo tu, o właśnie. Ej, spierdalamy, nie?
Jakie zamieszanie leci.
Miałeś jakiś tam...
Myślisz, że to ja jestem walnięta?
No trochę taki kurwa jakby, nie wiem, jak w Bangkoku.
Mojej siostry.
<laughs> Na gdzie?
Mam to... <laughs> Nie wiem, stary. Mam taką fazę, że chuj. Ej, bijemy go. Nie, kurwa, o. Ale tu hity przyjeżdża, wiesz? Strasznie. Ile masz kasy?
Rozsądek, a na co to komu?
Gabi. Gabi, kotek, chodź. <laughs>
Ale warda.
A patrzymy na to jakieś dziecko takie 13-letnie, nie? Ja do nich tak piszę, kurwa. A jutro do mnie prokurator przychodzi, kurwa, że ja tu piszę, kurwa, propozycje, kurwa, matrymonialne dla jakichś, kurwa, gimbów.
Ratowanie.
No. I wtedy był chyba dopiero przypał. Że bo ten Draven wyjebie, wtedy ja padnę. A ja tego bym nie chciał.
Zaraz powiem coś mega fajnego.
O, żyję.
Dobra, ja do bazy idę, mam KW, mam KW. Ja też mam jakiś silny, nie?
Rozsądek? A na co to komu?
Ja będę miał...
Ja mam 1600 już. Ja mam już 1600.
Nie musisz mnie namawiać do demolki.
Ta, bo ty...
A ty też? A no, ale ja jeszcze Prefluta przyjebałem, nie?
Musisz się bać, ani
No i farma 16, nie chcę, to wyjście w sumie, ale jebać. Może teraz bez flesza. Czemu wy tak dziwnie grają? Zobacz, aż kurwa na miedzie, co to jest? A ta Ewelinka sobie schodzi, zamiast tankować?
Planu, który właśnie
Kurwa, dobra jest, po chuju. Padasz. Nie myślę. Ej, teraz zaczynam taki kurwa gruby pał. Ja mam duży pop, nie? No wiesz, bo ja mam duży kurwa rangę, nie? Uważaj. Ale nie. Ej, co ty? Okej, cię przytankuję. Idź, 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 idź. Uważaj, bo tu będzie ten cwel.
Seryjny zabójca. Koniec serii.
To jest tu warda pierdolone. Albo nie.
Padł.
Nie, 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 spoko, loko stary, ja mam wszystko pod kontrolą, kurwa.
Tak.
Mów mi za...
Dookoła głowy.
<laughs> Nie, ale szeroko otwarty.
<laughs> Łapię cały monitor. <laughs>
Człowieku, ja cali teraz. Ej, mi się myszka zacina. Język też.
Wiem.
Ja pierdolę, kutu kurwo babilońska, chodź kurwa, poneć. O, ale mi pojebałem, cię dużo bije.
Jego czopka jest.
No, takiego kurwa AK tego, AK Estunisan. Ej, a to. Widzisz tego Panteona? O, czekaj.
A gdyby tak mieć broń, która strzela inną bronią?
Bo na Facebooku gdzieś jakieś, wiesz, te...
To weź wyłącz tego Facebook.
Nie wolę ci zajebista muzyka, ziomek, chuj, mówię ci, ogień jest.
Przeciwnik pokonany.
No come on, co może pójść nie tak?
Ja...
O kurwa! Co ja zrobiłem? Dawaj, pizdamy ich.
Seryjny zabójca.
Wypierdalaj. Ej, ja jestem seryjny. Ja pierdolę. Mamo, nie chciałem. Ej, cho, ja zrobię ulti.
Sojusznik pokonany.
Myślisz, że to ja jestem walnięta?
To ulti klikam jeszcze, nie?
Przeciwnik pokonany.
A ty już masz ulti, tak? Poczekaj. Zrobimy takie kurwa kombo matrymonialne. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Udało ci się zabić wroga.
Pił cię. Czemu odpalisz? Ej, Timo, gdzie Timo? Spierdalaj.
Zostałeś pokonany.
Teraz masz, teraz będziesz miał.
Pustoszenie!
Ja pierdolę, easy.
Ja miałem chwilę. Mogłem użyć, ale jestem tępy.
Ja też właśnie miałem chwilę, nie wiem czemu, ja też nie wiem czemu nie użyłem. Ja też nie użyłem, jestem głupi.
Było w ogóle skąd?
Bawmy się grzecznie. Ta, jasne.
A gdzie? O. Pierdolę.
Report Ashe. Report Ashe, bo co? Bo co? Bo jestem lepszy?
Trzeba iść na tego. Na...
No. Ej, ale... Kurwa, w mordzie sucho.
Przeciwnik pokonany.
No, chodzi 4.
Ej, jak to się nazywa tacy tak medytują z rana, jak one mają? Konfucjusze?
Co?
Konfucjusze, nie? Tak medytują z rana, nie?
Uwaga, nie słucha.
No to te pedały, co tam medytują z rana samego.
Mam wiedzieć.
Ja też nie wiem, ale tak właśnie pomyślałem, że tak właśnie się czuję. O, siedzę. O kurwa, ja aż tak ulti, nie, nie zabiłby.
Dobra, wystarczy.
Ej, przecież my na lajcik zabijemy, stary. To kurwa ma problemu, patrz. Zgadaj?
Kiedyś trzeba umrzeć.
Mam.
Przeciwnik pokonany.
O kurwa, ja źle skoczyłem.
Nie do powstrzymania.
Ja bo nie widzę. Ej, mi kamera uciekła, stary, czaisz to?
Ale ja naprawdę chcę dobrze.
Ty, dawaj, dawaj. No dobra, ja.
Dominacja.
Nie, bałem się, że padnie, stary, naprawdę. Bo mu ciski tak wiesz? Naprawdę.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, jak spamuje Sandra.
Znaczy Jinx.
No myślę. Może się ruchać, kurwa, ty. Nice, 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 panu. O, Timo.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Ten to jest ziomek twój.
Prosto wdychaj.
Ło. Ja nie wiem, czemu z tym po prostu mi się nie klika ten autoatak.
Próbuję być odpowiedzialna.
Ej, czekaj.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, idziemy stąd. On.
Przeciwnik pokonany.
Ale nie było tupsku. Ej, pomóż mi zrobić tego? Nie, to.
Dobra, czas trochę postrzelać.
Mi brakuje 100 golda, ja tak naprawdę nie mam w ogóle skilla, nie wiem, wyjebie się. Prawda. Bo ja potrzebuję tylko 100 golda. Okej, zrobię. Ile zabrakło mi? Kurwa, 2 golda. Nie. A chuj, 15 golda, poczekam, nie?
Tak się... Kurwa,
No i tak się.
Jestem świrnięta.
też brakuje. <laughs>
Sojusznik pokonany.
Mam żółte kolory.
No chodź, zrobimy frajty, chodź.
Taka sprzedam do rana.
Nie sprzedamy go, nie warto, ja pierdolę. Nie wiem, czy warto, czy nie warto. Magic Resist, my farm, no.
Ja miałam... A siać zniszczenie.
Magic Resist kata? Nie, kurwa, Magic Penetration. Ja pierdolę, co za typ. A ja, na co się... Ej, właśnie, ty. A po chuj ten Magic Resist?
Co?
Po chuj ten Magic Resist?
Straszna Senteksa! Tylko płakać wciąż chcę! Ta, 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 ta!
Dobra. Dobra, na...
Kulki!
O, czekaj, mam laga. O Jezu, a nie, to nie lag. O kurwa, ej, lag, lag, lag. Gdzie jest? O. A, jednemu to.
Padnij!
O kurwa, jak ja pizgam.
Jak pomóc?
Ej, pizgamy ich?
Seryjny zabójca.
Chwila! Muszę pomyśleć.
Co wy kurwa robicie, goście?
Wystarczy.
Dawaj ulti, Stingray. Stingray ulti. Nie masz ulti? Bierz, bierz, bierz. Ja go zabiję, zabiję go, nie fle. Daj. A nie. Albo chuj. Który. Teraz był chamski KS, pozwolę ci się zareportować.
Ja wiem.
Zapomniałam do czegoś strzelić.
Tego nawet nie widziałem.
Ja troszkę nie ja nie zawsze w widziałeś?
Patrzysz.
Naprawdę? Riot to gówno, stary, ja mam takie lagi ścinki, chuj.
Też FP za...
Ciekawe, kiedy będzie zwała. Co on robi, kurwa? No ja nawet nie schodzę, wyjeba nam. Biegnę, biegnę.
Drużyna zniszczyła
Ej, nie biegnij tak szybko.
Ale jakoś mi nie idzie.
Czekaj.
Seryjny zabójca.
Ej, ale ich rozjebaliśmy, stary, zobacz.
Przeciwnik pokonany.
Ja ty w ogóle, ale farmą to my to kurwa jak te. Jak kurwa debile gramy z farmą, no. Po chuju. Ja w ogóle farmie.
Nie wiem, dobrze, choć dzielimy mniej więcej.
Ej, ale ci powiem ci, że ten, że... Ja pierdolę, Draven. Tak, kurwa moją postać zniszczyłeś, śmieciu jebany. Ja go reportuję za to.
<laughs>
Naprawdę, bo... A ciekawy jestem ten, czy ja Nie, no pewnie tak.
Myślisz, że to ja jestem walnięta? Widać
Ale że co, bo cię ścięło?
Ściło mnie naprawdę?
No, ścięło cię.
Czekaj, może po prostu coś wyłączę, czekaj, kurwa nie.
Wyłącz przeglądarkę i tyle, bo cię
Nie.
z tą dziewczyną się poruchasz.
Tak? Dziwił się jeszcze.
Poruchałeś się na baletach i...
<laughs> Ale twardy, spokój. A to zazdrosny jesteś, kurwa.
Co?
Zazdrosny, bo walisz chłopców w dupę.
Jinx? Znaczy Jinx.
Jak ty.
Masz, na ryj się napluję. Naplułem ci na ryj. Nie, nie, to nie boli. Bitch! Wejdź mi na stół. Pokaż się, masz.
Zatańcz
Nie lubisz bangerów?
Co?
Nie lubisz bangerów?
Straszna z niej beksa!
Mokra cipka krzyczała, wsadź mi. Język ciała. Forsę.
Nie musisz mnie namawiać do demolki.
O, kill.
Siema!
Legenda.
<laughs> Jak tańczysz? Pomocy!
Kurwa, no nie wierzę.
Jestem świrnięta.
Koniec serii.
Fiut, report, report Poppy.
Spustoszenie.
Ale trochę.
Zostałeś pokonany.
Pa, klikałem tu, poszła mi w górę.
Nie do powstrzymania.
Kesita, no.
Na kogo gra ten Panteon? Na Poppy, nie? Poppy 1.8.
Teraz cisza.
O kurwa.
Zaraz powiem coś mega fajnego.
4.
Gabi, graj coś piękna. Ale napierdolenie.
Ale ja naprawdę chcę dobrze.
To nie po...
No kurwa, Gabi to Polak, ale widziałeś teraz ten?
Udało ci się zabić wroga.
Nie pizgajcie się.
Dominacja.
Ej, ja też chcę coś zabić, kurwa.
Dwa trupy.
W miejscu.
Nie! Kurwa.
Seryjny zabójca.
Teraz w dupę.
Tak.
Też chciałem sksuć.
Co się robi?
Też chciałem sksuć, nie wyszło. Będzie surrender. Ej, czyli wbiłeś tego?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
2-4, jo?
Zaraz.
Uśmiech!
Tak.
Bawimy się w wojnę!
Zelofil. <laughs> Czekaj, tam sobie tu <laughs> kubkę. O, ale dostałeś tego.
Chcę słyszeć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> Ale mu najebaliśmy.
Przeciwnik pokonany.
Ale tam.
A, telefon.
Pa, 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 pa.
Uwielbiam marnować na ciebie kule.
Ja pierdolę. Nie no, stary, aż tak to się lepiej nie pizgać. A ja nie mogę jej bić, chuja.
Koniec serii.
Tak nie mogę. To jest nieśmieszne. Dobra, tak.
Seryjny zabójca.
Jak ją...
Przeciwnik pokonany.
Ej, chodź się pizgać.
Dwa trupy.
Czemu teraz nikt nie ogląda?
Bo to jest brąz. Wpadnij do moich nóg i weź go do swoich ust.
Zapytaj mnie, czy słuchałam.
<laughs>
Uwaga, nie słucham.
Czekaj.
Kulki.
Pedale. Ej, Goku, gramy jeszcze potem? Ej, czytałeś to jest 20 godzina, nie?
Dobra, czas trochę postrzelać.
A jeszcze jak... No. No, jasne. Dobra, woru. Ej, pa, pa, pa.
Czuję. Ty już.
Noszę bardzo dużo pasków. Bez żadnego.
Jeśli język chciała. Kup, wziąłeś? Bol.
Zniszczono twoją wieżę.
Kurwy. Ło, ale pizgam dipsa. O chuju. I tu każdy bije co innego, nie?
Pustoszenie.
Ej, jak ja skoczyłem? Jest klik, chuj.
Nie do powstrzymania.
Twoich cycków. Ej, ty nagrywasz, nie? A ja tak sobie śpiewam, nie?
Uśmiech! Bawimy się fajnie!
Na idiota wyjdę. Ej, bije mnie, weź ją.
Bosko. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No.
Nie do powstrzymania.
Nie ma. Bomb.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Co to ja miałam?
No nie?
A tak, siać zniszczenie.
No kurwa gimbem wypierdalaj. Ej, miniony, chodźcie. Pa, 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 pa. Kurwa, czemu nie mogą podejść? No ta ból.
Część planu, który właśnie wymyśliłam.
Co ty robisz, gościu? Zabiłeś?
Widział jaki flash?
Kiedyś trzeba umrzeć.
<clears throat> O ja pierdolę.
O kurwa. Ło. Bolało.
Koniec serii.
Co mnie zabiło? Aha. Ten sobie siedział, kurwa.
Dominacja. Dominacja. Koniec serii.
Jakbym drugi kill?
Zwycięstwo!
Kontynuuj. Ile punktów dostałeś?
Nic, weszłem do Srebro 3 z piątki.
Jasne.
No tak, zobacz sobie.
Miałeś 4, idioto.
Miałem 5.
4 miałeś.
Piątkę miałem.
Tak? Sprawdzimy. Czekaj. Gdzie ty jesteś? Teraz sprawdzimy. Nie będę kłamał, kurwa, w środku. Mały. I w ogóle.